Hejka, witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym sobie porozmawiamy o moich wrażeniach z użytkowania czytnika e-booków, ponieważ ostatnio kupiłam mój pierwszy czytnik, więc jeśli jesteście zainteresowani moim spojrzeniem na ten temat, jakie jest po prostu moje pierwsze wrażenia osoby, która nigdy wcześniej nie używała tego typu urządzeń, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznijmy sobie od samego początku, czemu w ogóle zdecydowałam się na czytnik. Kiedyś należałam do tych osób, które mówiły: nie, nie chcę takich rzeczy, jestem tylko team książki papierowe. I było tak przez bardzo długi okres czasu, z czego możecie zauważyć całkiem rozbudowaną biblioteczkę. Oczywiście nadal nie rezygnuję z książek papierowych, natomiast mój tryb życia w przeciągu ponad roku bardzo się zmienił. Teraz bardzo często gdzieś wyjeżdżam, jeżdżę pociągiem, dość dużo używam komunikacji miejskiej i okazuje się, że taka książka papierowa no nie zawsze spełnia swoje zadanie, ponieważ takie książki są dość ciężkie, czasami trudno je spakować, bo wiadomo, objętość niektórych książek jest dość gruba. Jeśli chciałabym wziąć kilka tytułów ze sobą na jakiś wyjazd, no to też to nie spełniało swojej funkcji, no bo zajmowało bardzo dużo miejsca, dodatkowy ciężar. I coraz częściej zaczęłam właśnie myśleć o takim czytniku. Zaczęło się wszystko od tego, że zaczęłam czytać na telefonie, na Legimi i powoli zaczęłam się po prostu przekonywać do takiego czytania też elektronicznego, coraz bardziej, coraz bardziej, aż właśnie w końcu podjęłam decyzję o tym, żeby kupić czytnik. Na samym wstępie zacznę od tego, że wszystko, co tutaj powiem, nie jest sponsorowane. Każda moja opinia jest totalnie szczera, nie mam żadnej współpracy. Ja zdecydowałam się na czytnik e-booków inkbook Calypso Plus. To jest opakowanie tego czytnika. Postaram Wam się też zrobić jakieś przebitki, po prostu pokazać w przybliżeniu, jak to wygląda. Właśnie w takim opakowaniu był zapakowany ten czytnik. Razem z czytnikiem dostajemy również taki kabel USB. Jak możecie zauważyć, jeszcze go nie odpakowałam, dlatego że całkiem dobrze trzyma baterię i pomimo tego, że już czytam od paru dni, nadal nie potrzebowałam po prostu ładować tego czytnika. Więc tak, zacznijmy sobie może od tego, jak cenowo wychodzi taki czytnik. Ten dokładny model, na który się zdecydowałam, kosztuje w przedziale między około tak 500-550 zł, w zależności też, czy chcecie kupić po prostu zwykły czytnik czarny, czy też chcecie z jakimś kolorem. Ja mam wersję różową, natomiast była promocja na Empiku, no i tą wersję kupiłam w cenie 500 zł, gdzie normalnie zazwyczaj właśnie takie kolorowe obudowy kosztują około 550 zł. Wydaje mi się, że jest to taka w miarę cena. Oczywiście można znaleźć o wiele, o wiele też droższe czytniki. Podobnie cenowo wchodził też czytnik od Empika.
Jeśli chodzi o ten czytnik, zastanawiałam się nad jego kupnem, ale zdecydowałam się dokładnie na ten. Bardzo mocno zależało mi na tym, abym mogła czytać na jakichś aplikacjach, bo raczej nastawiałam się na to, że wykupię sobie abonament, niż będę kupować książki pojedyncze. No a faktycznie tutaj mamy różne aplikacje do czytania, między innymi Legimi, czy właśnie aplikacja Empik, więc jak najbardziej możecie sobie czytać w abonamencie, co jest dość dużym plusem. I teraz sobie przejdziemy do tego, co uważam, jak mi się czyta na tym, czy jest lepiej, czy gorzej, co wygrywa książki papierowe, czy właśnie taki czytnik. Poza takimi oczywistymi zaletami, jak na przykład właśnie przenośność tego urządzenia, to, że możecie spakować tak naprawdę ten czytnik w jakąś torebkę, plecak, bo jest naprawdę mały. Jak Wam go zamknę, to sami zobaczycie, że jest malutki. Jeśli chodzi o ten czytnik, to dla mnie taką bardzo dużą zaletą jest to, że możecie sobie na przykład ustawiać dowolnie, tak jak chcecie, czcionkę, wielkość takiej czcionki, dlatego że ja mam wadę wzroku. Dzisiaj nie mam okularów, dlatego że testuję moją nową lampę. No i niestety troszkę odbija się w okularach, dlatego zdecydowałam się nagrać ten filmik bez okularów. Natomiast jako osoba, która ma tą wadę wzroku, jednak gdzieś lubię mieć bardzo dużą czcionkę. Jestem tego fanką. Tak mi się czyta o wiele łatwiej, nawet jak jestem zmęczona, no to faktycznie jestem w stanie trochę poczytać. Jak mam dużą czcionkę, jak ta czcionka jest taka, wiecie, maluteńka w jakiejś książce, no to bardzo szybko się męczę. No i niestety przeczytam o wiele mniej takiej książki, a tutaj dostosowujecie wszystko pod siebie, to mi się bardzo podoba i to jest dla mnie taka naprawdę bardzo duża zaleta. Oczywiście też fajną opcją jest to, że pokazuje nam mniej więcej ile minut zostało do czytania danego rozdziału, to jest bardzo fajne. Bardzo wygodną opcją też jest to, że widzimy na przykład ile minut zostało nam do końca rozdziału, ile procent książki przeczytaliśmy, ile stron całej książki też przeczytaliśmy, więc wszystko jest tak fajnie porządkowane. No jest to trochę lepsze niż jak czytamy książkę papierową, <clears throat> bo tam widzimy wszystko na oko, a tutaj mamy podane dość na tacy. Oczywiście też zaletą jest to, że możemy sobie dostosować barwę poza tą czcionką i tak dalej, to też jest całkiem duża zaleta. Jeśli chodzi o ekran, no to faktycznie on jest o wiele fajniejszy niż w telefonie. Jeśli ktoś z Was czytał książki w telefonie, no to moim zdaniem na czytniku czyta się lepiej te książki niż w telefonie. Przede wszystkim dlatego, że ten po prostu ekran jest stworzony trochę bardziej jak papier. Oczywiście też jest taka różnica między tym, jak czytacie, kiedy jest jaśniej, a kiedy jest ciemniej. Kiedy na przykład macie światło dzienne, jest bardzo jasno, to ten ekran wygląda trochę lepiej, natomiast kiedy jest powiedzmy ciemno, no to ten ekran troszkę jest trochę słabszy i to wizualnie widać. Natomiast jeśli faktycznie lubicie czytać dużo książek, to wydaje mi się, że no jest to o wiele, o wiele wygodniejsze niż czytanie w telefonie.
Taki czytnik niestety też ma swoje wady. Główną wadą, którą ja zauważyłam, jest po prostu wolniejsze działanie. Wiadomo, że to urządzenie jest o wiele tańsze niż na przykład telefon, więc w porównaniu do telefonu gdzieś ta działalność jest wolniejsza. Widać to bardzo na przykład na aplikacji Legimi. Tak jak czytałam na Legimi na telefonie, no to na przykład strony bardzo już mi się szybko przyłączały. Po prostu pyk, pyk i już jest kolejna strona, natomiast tutaj na tym czytniku faktycznie trzeba troszkę czekać. Nie jest to długo, ale jest to bardziej zauważalne niż na telefonie, w szczególności jeśli chodzi na przykład o zmianę rozdziałów. Zauważyłam, że często po prostu po skończonym rozdziale jest taki obrazek, pokazuje się taki kwadracik z napisem wczytuję i po prostu trwa to chwilkę, natomiast na telefonie jest to o wiele bardziej płynne i to jest taki minus dla osób, które faktycznie są przyzwyczajone do tej szybkości. Trzeba się trochę przestawić, że tutaj to działa wolniej. Minimalnie mnie to irytuje, aczkolwiek nadal gdzieś tam to czytanie na czytniku sprawia mi przyjemność. Możecie się też zastanawiać, czy jest to opłacalna opcja, czy też nie. Na początku musicie wziąć pod uwagę to, że musicie trochę zainwestować w ten czytnik. No, około powiedzmy tych 500 zł. Oczywiście są czytniki o wiele droższe, jeśli macie więcej pieniędzy, możecie sobie poczytać i posprawdzać. Właśnie musicie trochę w to zainwestować, więc możecie na początku mieć trochę taki dysonans, no bo wiecie, książek papierowych za 500 zł kupilibyście całkiem sporo. Natomiast warto zwrócić uwagę, że teraz te ceny książek są o wiele wyższe niż kiedyś i no kiedyś mogliście naprawdę bardzo dużą ilość książek kupić, teraz te ceny poszybowały bardzo mocno w górę, w szczególności jeśli zależy na jakimś ładnym wydaniu. No i czasami się zdarza tak, że książki, które kupimy, no nie spodobają się nam, później na przykład one leżą w naszej bibliotece, trochę nam zagracają, albo po prostu, nie wiem, później musimy się jakoś ich pozbywać. Tutaj jest łatwiej, po prostu coś nam się nie podoba, przestajemy czytać, zapominamy o tej książce. W szczególności chodzi mi tutaj na przykład o abonament. Wydaje mi się, że na przykład opcja abonamentu jest całkiem fajna. Powiedzmy sobie, przyczepię się do tego Legimi, bo teraz aktualnie tam czytam i z tego, co się orientuję, to chyba abonament kosztuje 50 zł na miesiąc. No to faktycznie, jeśli sobie spojrzycie, że płacicie 50 zł na miesiąc, a macie różne książki, które możecie czytać, jest to troszkę bardziej opłacalne niż kupowanie za 50 zł książek papierowych, bo w dzisiejszych czasach dużo takich książek nie kupicie, a mogą być nawet takie tytuły, których nie jesteście w stanie kupić w tej cenie. Oczywiście też ma to swoje minusy, no bo pamiętajmy, że na takich abonamentach nie ma wszystkich tytułów i trzeba być świadomym, że jest ich bardzo dużo, ale czasami może Wam czegoś zabraknąć. Natomiast dla mnie na przykład to jest bardzo fajna opcja, bo ja się od razu nastawiłam na to, że jeśli będę miała ten czytnik, to wykupię sobie abonament, dlatego że no nie jednak kupowanie gdzieś tam dużej ilości książek elektronicznych, które też nie są dość tanie, często ta cena jest dość podobna do książek papierowych. Wydawało mi się średnio opłacalne, bo już w takiej sytuacji wolę sobie kupić książkę papierową i mieć ją fizycznie u siebie. Natomiast kwestie abonamentów bardzo mnie interesowały. Jeszcze nie testowałam abonamentu od Empika, ale zrobię to i na pewno Wam dam znać, czy bardziej mi się podoba to niż czy Legimi. I wtedy sobie po prostu możemy na przykład to porównać.
Spostrzeżeniem, które moim zdaniem jest całkiem ciekawe, a może nie każda osoba jest tego świadoma, no ja jakoś o tym nigdy nie myślałam, później kupiłam czytnik i tak się okazało, że jeśli mam po prostu jakieś książki typowo pobrane na taki czytnik, no to troszkę inaczej wygląda powiedzmy wizualnie ten pasek na dole z czytaniem, z procentami, ile przeczytaliśmy, tak samo może wyglądać inaczej opcja zaznaczania, niż jeśli na przykład czytamy książkę w abonamencie, powiedzmy takim Legimi. I tutaj też wada dla Legimi na czytnikach. O wiele łatwiej zaznaczało mi się cytaty po prostu na telefonie. Na Legimi miałam z tym nigdy problemu, a tutaj po prostu przez to, że po jednej części ekranu jest klikanie jakby kartkę wstecz, a po drugiej części ekranu jest klikanie w kartkę w przód. I czasem jak chciałam zaznaczyć ten cytat, potem trzeba dwa razy bardzo szybko kliknąć, żeby zaznaczyć na Legimi cytat, no nie do końca mi łapało i się całkiem irytowałam, ponieważ kiedy próbowałam sobie zaznaczyć cytat po prostu książkę, którą mam wgraną, ponieważ ja otrzymując ten czytnik dostałam dwie książki wgrane już po prostu na czytniku, zaznaczyło mi się to bardzo łatwo, a na Legimi miałam z tym problem, więc warto też wiedzieć, że na przykład właśnie czytanie książki w abonamencie, takie czytanie może się lekko różnić od takiego po prostu czytania książki, którą mamy wgranej na czytniku. Więc teraz takie parę słów podsumowania, czy polecam Wam czytnik, czy nie. Jeśli chodzi o ten czytnik, wydaje mi się, że on jest całkiem fajną opcją, szczególnie właśnie jeśli zależy Wam na tym, żeby czytać w różnych miejscach, mieć dostęp do różnych książek, jeśli dużo wyjeżdżacie, albo po prostu gdzieś jesteście w biegu, albo nie lubicie czytać takich, wiecie, grubych książek, bo one są dość ciężkie, to wydaje mi się, że faktycznie czytnik jest bardzo fajną opcją. Nie powiem, jest to wygodne, kiedy po prostu położycie się w łóżku, tylko lekko trzymacie ten czytnik, nie macie takiego ciężaru, jak na przykład tutaj mam Harry'ego Pottera, piątą część, która jest bardzo gruba i pamiętam, jak czytałam tą książkę w tym wydaniu papierowym i ten ciężar bardzo mi przeszkadzał, więc to jest na pewno duży plus. No ale nie jest to opcja idealna. Za tą cenę, którą ja zapłaciłam, no musicie być świadomi, że na przykład troszkę wolniej Wam się pewne po prostu rzeczy będą ładować. Natomiast warto też pamiętać, że czytnik to nie jest telefon i gdzieś te różne rzeczy, które są w tym czytniku, jednak mają prawo działać trochę wolniej, więc tutaj akurat to rozumiem. Ale ja osobiście na razie jestem zadowolona. Będę dalej testować ten czytnik, zobaczymy, jak mi się dalej będzie z niego korzystać. Z takich jeszcze spostrzeżeń, które Wam mogę dorzucić, to na przykład zauważyłam, że na przykład to jest trochę też wada, że jak czytam sobie na Legimi jakąś książkę, to lekko przebija mi tło aplikacji. I tak lekko widzę takie paski. Nie jest to bardzo mocno widoczne, ale jak ktoś się przypatrzy, to faktycznie to widać, więc to też może być taka wada, więc nie jest to urządzenie idealne i ma trochę wad, natomiast faktycznie jest też dużym ułatwieniem i jest fajniej, jeśli chodzi o te czytanie. No zdecydowanie, jeśli chodzi o tą czcionkę, O ten kolor, bo faktycznie ten ekran przypomina trochę papier. No nie jest to jeden do jednego i nigdy nie zastąpi prawdziwego papieru, ale no jest to gdzieś tam o wiele bardziej wygodniejsze, nie jeśli ktoś z Was naprawdę dużo czyta na telefonie, to wydaje mi się, że kupienie takiego czytnika jest fajną opcją. Więc to już by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i być może jakieś moje refleksje skłoniły Was do tego, żeby właśnie zastanowić się nad takim czytnikiem, czy to jest dla Was, czy też nie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, no to możecie zadać je w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć. Wydaje mi się, że takie najważniejsze kwestie po moich pierwszych wrażeniach z użytkowania Wam powiedziałam. Oczywiście moje odczucia mogą się zmienić, jeśli będę dłużej z tego korzystać. Po pewnym czasie mogę dostrzec jeszcze jakieś wady albo jeszcze może jakieś zalety, ale na ten moment właśnie o tym pomyślałam. Więc to już by było wszystko. Mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, zostawienia lajka, subskrypcji, cokolwiek chcecie. Ja w planach mam też nagranie takiego filmiku o tym, jakie książki właśnie ostatnio czytałam na tym czytniku. Trochę właśnie poopowiadanie Wam o moich wrażeniach z tych książek. Też muszę dodać Wam filmik o mojej opinii na temat książki It Starts With Us, co o tym uważam, więc też możecie tego wyczekiwać. I do usłyszenia niebawem. Pa, pa!